Masz jeszcze z nimi jakiś kontakt czasem?
Znaczy tam przez mese- na Messengerze się z nimi czasami kontaktuję. Jeden nawet czasami do, tam jak jeszcze mieszkałem u mnie, to przyjeżdżał do nas.
Okej. O, no to fajnie, no to bardzo spoko. I planujecie?
W ogóle czasami się nawet tak na weekendy spotykaliśmy grupowo, nie? Żeby sobie nawet pogadać, pożartować, nie?
To super, a myśleliście o tym, o tym nawet, żeby po iluś tam latach odwzorować ten filmik tą samą ekipą?
Z, znaczy, znaczy mieliśmy takie, znaczy mieliśmy to w planie, ale no wiesz, on, oni praca, ja tam, wiesz, małym się zajmowałem w ogóle i wiesz, pomagałem mamie też tak samo.
Mhm. Mhm. No wiadomo, nie było na to czasu za bardzo.
I nie było czasu, żeby to w ogóle, żeby tak się spotkać i w ogóle, żeby nagrać drugą część na przykład, nie?
Ale może w końcu uda się znaleźć tą chwilkę.
Chyba że dałoby radę, chyba żeby dało radę kiedyś to wrzucić.
Myślę, że wiele osób by na to czekało. To byłoby naprawdę bardzo fajne, więc życzę wam, aby się udało.
No.